Fani lekkiej atletyki w minionym tygodniu nie mogli narzekać na brak wrażeń. Jak co roku w Chorzowie, na Stadionie Miejskim, odbył się mityng otwarcia sezonu. W sobotę zaś obiekt był gospodarzem drużynowej Ligi Młodzików. Choć pogoda była jeszcze mocno kapryśna jak na tę porę roku, na starcie swoich konkurencji stawiła się niemała ilość uczestników. Rywalizowano w wielu konkurencjach biegowych oraz technicznych.
Dzisiaj występuje ponad 590 zawodników z 47 różnych klubów. Z racji tego, że dzisiaj jest dużo dzieci, czyli rocznik nawet 2016 lub nawet młodsi, to dla nich zostały przygotowane również konkurencje takie jak 60, 150 i 300 metrów. To jest właśnie typowo dla takich młodszych.
No, początek, mityng otwarcia sezonu, początek sezonu, no my ten start akurat tutaj traktujemy taki bardziej, powiedzmy, wprowadzająco, treningowe, nietypowe konkurencje typu 150, 300 metrów, które mają gdzieś tam przetrzeć nas przed takim docelowym otwarciem sezonu, który już planujemy 13 maja w Rudzie Śląskiej. No, pogoda taka średnia, mocny trening, a mimo to ja jestem bardzo zadowolona z moich zawodników, ponieważ no, biegają życiówki.
Było dobrze, może nie wybitnie, ale myślę, że jestem całkiem zadowolona. Na 100 metrów udało mi się nieznacznie, ale pobić rekord życiowy, bo poprzednio miałam 12,94, teraz biegłam 12,92. No na 300 metrów udało mi się pobić rekord życiowy ze stadionu. Nie jest to mój najlepszy wynik, bo na hali biegałam szybciej, ale jest, myślę, okej, jak na początek sezonu, jak na tą pogodę, to jest dobrze.
Sport wśród dzisiejszej młodzieży często się uważa, że umiera, a dzisiaj mamy udowodnienie, że jednak jest inaczej, bo to jest 600 prawie osób, które przyszły tutaj odbyć zawody i to bardzo, bardzo cieszy.
Organizatorem zawodów był TS AKS Chorzów przy współpracy ze Śląskim Związkiem Lekkiej Atletyki oraz miastem Chorzów. Królowa Sportów wróci do Chorzowa już wkrótce. Przed nami 4 imprezy na Stadionie Śląskim, a na zakończenie sezonu kolejny mityng na Stadionie Miejskim. Jakub Brzozowicz, Tuba Chorzowa.